Do 30 17. Ok? Słuchajcie, 5 minut, dobra? I jedziemy. Umówmy się, bo jest 8:56. Umówmy się, że 9:05 jedziemy. Dobra? Jak ktoś potrzebuje toalety, szybka kawa czy coś, to chwilkę czasu jest.
Polecam, tam jest taki widok, że masakra. Zobacz, jakie zdjęcie.
Powiem szczerze, że gdybym sam miał prowadzić auto po tych drogach, to nie wiem, albo bym już spadł ze skarpy, albo wjechał w coś. No generalnie jest trochę hardkorowo.
Co ty tam umieściłaś, jak ja się boję?
Nie?
Six.
Thank you.
Thank you.
A teraz zatrzymaliśmy się w takim barze, do którego jechaliśmy przez 20 minut. Drogą, na której nic nie było i nagle wyrósł ten <laughs> jeden bar. Zatrzymaliśmy się na poncze. Zresztą przy takiej niskiej temperaturze jest to całkiem dobry wybór na to, żeby się rozgrzeć. I po dwóch łykach muszę powiedzieć, że faktycznie jest cieplej.